Artykuł 5 NATO. Strony zgadzają się, że zbrojna napaść na jedną lub więcej z nich w Europie lub Ameryce Północnej będzie uznana za napaść przeciwko nim wszystkim, a zatem zgadzają się, że w przypadku takiej napaści każda z nich w wykonaniu prawa do indywidualnej lub zbiorowej samoobrony uznanego w artykule 51 Karty Narodów Zjednoczonych udzieli pomocy stronie lub stronom napadniętym, podejmując, uwaga, niezwłocznie, czyli nie od razu, tylko niezwłocznie, to też jest termin taki, można powiedzieć, z tyłka, niezwłocznie. Co to znaczy niezwłocznie? Za tydzień, 2, miesiąc, 4 miesiące, podejmując niezwłocznie, indywidualnie i w porozumieniu z innymi stronami działania, jakie uzna za konieczne. Czyli na przykład w wypadku Niemiec może to być na początek wysłanie hełmów. A u nas też hełmów brakuje, chociaż mamy te metalowe, którym resurs się nie kończy. Działania, jakie uzna za koniecznie, łącznie z użyciem siły zbrojnej, czyli to jest taki użycie siły zbrojnej, to już jest konieczność, to jest ostateczna ostateczność w celu przywrócenia i utrzymania bezpieczeństwa obszaru północnoatlantyckiego.